Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagram na serwerze poolcraft.pl i pokażę wam 3 najlepsze sposoby na zarobek. Jeżeli chcecie teksturpaka, na którym gram, macie go w opisie na Discordzie i wpadajcie do mojego grafika, który zrobił mi tą miniaturkę, link w opisie. Bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Dobra, siema widzowie, ja już jestem w Minecrafcie i w tym odcinku pokażę wam 3 najlepsze sposoby na zarobek na serwerze poolcraft.pl na nowej edycji BoxPvP. O, jak widzicie, tutaj mam zombiaczka. Zombiaczek to jest youtuber MSG Zombiaczek. Siema, nagrywam odycy. Pozdrowisz. Że cenicie pozdrowienie od zombiaczka. Chociaż nie wydaje mi się, on jest pewnie zajęty. O, jak widzicie, właśnie tutaj kopię. To jednym właśnie z najlepszych sposobów na zarobek jest kopanie. O! Zombiaczek napisał pozdro. O, ja nie mogę. Dzięki. Mega dzięki, zombiaczek. No i właśnie przechodzimy już do sposobu pierwszego. Ok, sposobem pierwszym jest kopanie. Jak widzicie, kopanie bardzo dużo daje. Ja sobie wyłączę ustawienia. Tutaj mamy takiego pięknego teksturpaka i ja sobie nie dam, żeby mi się sprzedawało. I teraz patrzcie. Chwilę sobie pokopię, dosłownie parę sekundek i sami sobie wywnioskujecie, czy to jest w ogóle opłacalne. No dobra, kopię już, kopię, kopię. Ja zrobię cięcie, chwilę pokopię i zaraz się znowu z wami zobaczę. Elo. Dobra, ja już wracam z chwili kopania i dosłownie kopam, nie wiem, z 3 minuty niecałe. Sklep, hop, sklep za monety. Sprzedajemy. 12 koła. No, z 13 koła zarobiłem, nie wiem, z 3 minuty. Kopałem sobie, więc 13 koła w 3 minuty. Wow, bardzo dużo. Ogólnie jeszcze zombiaczek tutaj na czacie miał falę, nie wiem, eventów i jest właśnie turbo drop. I też fajnym urozmaiceniem są lucky bloki, z których wypadają wam super przedmioty, między innymi kaska. A bez przedłużania już przechodzę do drugiego sposobu. Dobra widzowie, drugim sposobem jest zabijanie na strefie PvP. Ja, jak widzicie, nie jestem w żadnej topce, mam 0 zabić, dlatego że ja na początek kopałem i miałem w pewnym momencie pierwszą topkę kasy. Teraz to jest aż 3 miliony. Ja nie wiem, kto tyle kopie, ale okej. To jest właśnie jeden z kolejnych sposobów. Możecie kogoś zabić, na przykład takie itemy, nie wiem, zagłady jak ja mam, czy nie wiem, czy inkwizytora jak ja mam też sobie sprzedać. No i tam macie parę kaski. To jest taki drugi sposób. I ostatnim, trzecim sposobem jest handel na rynku, pewnie wszystkim wam znany. Patrzcie, ja sobie wpisuję komendę AH i tutaj sobie szukam.
Na przykład szafiru. To są 4 szafiry za 50k. Kupuję go sobie, zostawiam w Ender Chestie, jak jest aktualizacja, sprzedaję i wychodzę z bardzo dużym zyskiem, bo teraz wydam, chyba tam było 50 koła, a potem, nie wiem, sprzedam to pewnie jeden szafir za, nie wiem, ze 100 koła i wychodzę na tym na ogromny plus. Więc to jest taki mały też poradnik dla was, jak dobrze zarabiać. I to ogólnie był trzeci sposób, ale możecie też tak robić z wszystkimi rzeczami, z tymi, nie wiem, ze spodniami, nie wiem, z odłamkiem z drapki, czy z odłamkiem heroicznym, czy z umiejętnościami. Możecie robić wszystko tak naprawdę, jeżeli tylko to chcecie robić. Więc radzę wam też kupować też rzeczy premium, czyli na przykład klucze heroiczne czy coś, bo to też wam mega oddaje. W następnym odcinku pewnie wyjdziemy trochę o tam, na tą strefę PvP. Dzisiaj to był taki pierwszy odcinek z serii. Jeżeli się seria dobrze przyjmie, to będzie i tych odcinków więcej. Jeszcze raz mega dzięki Zobiaczek, że pozwolił moich widzów. Mega dzięki. Bez dłuższego przedłużania już zakończę ten film. Aha, jeszcze w tym odcinku losuję wam 150 koła, dokopię to i wam wylosuję. W następnym odcinku będziecie mieli wygranego. No i czy chciałem jeszcze powiedzieć? Tak, o, wpadajcie na Discorda mojego grafika, macie link w opisie. Nie pamiętam, jak się pisze, chyba się pisze KVBA podłoga 123. Będziecie mieli też to na ekranie. I bez dłuższego przedłużania zakończmy już ten odcinek. Mega dzięki, że byliście. Zostawcie łapkę w górę, subika i elo, siema!